Siemanko, tutaj znowu ja. I dzisiaj chciałem wam bardzo podziękować za 300 wyświetleń filmów. Bardzo za to dziękuję. Za to mogę zrobić wspaniały odcinek. Piszcie mi w komentarzach, jaki chcecie odcinek, to ja to zrobię. Zrobię z kolegami, czy z czym, nie wiem. No, popiszcie mi w komentarzu, z czego mam zrobić odcinek na 300 wyświetleń filmów. Popatrzcie, nawet równe. No, i za chwilę zrobię odcinek na 20 subskrypcji, bo jak widzicie, możemy dobić jeszcze do 20. To ja zrobię, nie wiem, wielką kulę TNT, rozwalę ją i napiszę 20 subskrypcji czy coś takiego. No, i jeszcze raz bardzo dziękuję za 300 wyświetleń filmów. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Nara.